Witam, witam. <laughs> Cieszę się, bo jest pogoda i postanowiłam, że zacznę nagrywać. Nie mam pojęcia, kiedy ja dodam ten film, ale póki jest pogoda, to pomyślałam, że wszystko i wychodzę z domu. Eee, zostawiłam burdel. <laughs> Robię postępy. Mały niestety na razie nie śpi, ale jest cicho. Więc zobaczymy, jak pójdzie. Idziemy, pokażę wam fajne miejsce. Cieszę się, że mam to no w miarę blisko domu, może nie aż tak blisko, ale dosyć blisko. Takie duże jezioro, więc jak się zrobi ciepło, to będę chodzić. Jest chyba siedem kilometrów wokół tego jeziora, więc jak się zrobi pogoda, mały troszkę podrośnie, to będę chodzić. Po drodze są takie ławeczki, można sobie usiąść. E, tam dalej jest taki mostek, tam są kaczki też. E, jest naprawdę fajnie. O, tutaj mały szkrab, o, usypia, dobra, zasypia. <laughs> E, I las, a tam dalej właśnie to jezioro, o którym mówiłam. Idziemy. I mam fajną kurtkę. To znaczy może... Nie no, jest fajna, jest fajna. Chciałam powiedzieć, że może nie jest fajna, ale mi się podoba, ale jest fajna. Taka o. Taka krótka, zaraz wam zademonstruję. Ma fajny kaptur. E, takie w ogóle fajne kolory twarzowe. A najfajniejsze jest to, że kupiłam ją w Zarze za sto dwadzieścia dziewięć koron. E, była ostatnia, także nie wiem, jeżeli jeszcze dziewczyny pójdziecie do Zary, może wam się uda. E, w każdym bądź razie ja wzięłam ostatnią, chyba że jest jakaś dostawa. Wygląda w niej jak bałwan, bo jestem gruba, ale przecież w końcu schudnę. Chyba. Doszliśmy do jeziorka. Są tutaj łabędzie, można tutaj grilla sobie zrobić. Bardzo dużo osób tutaj biega, chodzić na spacery z psami. E, ja tu wcześniej chodziłam dosyć często, bo wcześniej też mieszkałam tutaj w okolicy. I, i dziwne uczucie, że teraz jestem tu z dzieckiem. <laughs> Także fajne miejsce. Mam ze sobą też butlę z wodą. Butla z T K Maxa. Staram się, jak wychodzę teraz, zabierać wodę, bo bardzo mało wody piję, a wiem, że jak chcę schudnąć, to muszę pić dużo więcej wody. Także się staram, ale nie zawsze mi wychodzi. Wracam już powoli, dlatego że mały coś mi kwęka. Boję się, że się rozwrzeszczy. A najwyżej jak widzę, będę widziała, że zasnął, po prostu pójdę w drugą stronę.
Tak idę teraz i się śmieję sama do siebie, mam taką fazę maniakalno-obsesyjną. Zawsze chodzę, znaczy jak chodzę, to szukam takich domów opuszczonych, starych i sobie wyobrażam, a gdyby to był mój dom, co ja bym w nim zrobiła, jakbym go przerobiła. I zawsze sobie tak wyobrażam. Ech, może przez to, że sama nie mam swojego domu. Chciałabym mieć właściwie nawet taki malutki domek, ale żeby był w nim kawałek ogródka. No. Także jak macie jakiś stary dom, to możecie mi dać w spadku. Ja sobie go przerobię. I już. Na przykład taki domek stoi opuszczony i pewnie będzie tak stał, aż się rozsypie. Często z takimi domami jest niestety tak, że e, zostaje taki dom w spadku i ludzie zazwyczaj nie potrafią się dogadać. Jedno nie chce sprzedać, drugiemu się widzi cena za niska, trzeciemu za wysoka, czwartemu jeszcze coś nie pasuje. I właśnie często jest tak, że taki dom stoi. Wiem, bo u mnie na wsi tak jest. <laughs> Stąd akurat znam taki przypadek. Po prostu dom się rozsypie i ani pieniędzy, ani domu. Także wiecie, o co chodzi. Nie popieram. Żarty żartami, ale znalazłam fajną miejscówkę. Chodząc właśnie tutaj z wózkiem. Mały mi usnął, więc sobie chodzę dookoła. E, co chciałam powiedzieć? Dwie rzeczy. Pierwsza to, że bolą mi strasznie kolana i nie wiem, czy to dlatego, że jestem e, gruba. To znaczy nie jestem aż tak strasznie gruba, ale no jestem dużo grubsza. E, te piętnaście kilo, jak mówiłam, mi zostało jeszcze. E, I nie wiem, czy to przez to i to wróci mi do normy, czy, czy coś jest nie tak, bo naprawdę strasznie mi te kolana bolą, nawet jak wstaję z młodym, to no to jest straszny ból. A druga sprawa, mm, stopy. Dajcie znać, kobiety, czy wam po porodzie też stopy się zwiększyły. <laughs> Mi moje stopy nie chcą, mimo tego, że zeszła mi ta cała woda, nie chcą mi wrócić do mojego poprzedniego rozmiaru. I te moje trzydzieści osiem tak chodzę, ale człapię jak pingwin, bo <laughs> trochę są na mnie za małe. Więc muszę chyba wszystkie buty pozmieniać, bo pewnie wszystkie będą za małe. Eee, I nie wiem, czy mi to jeszcze przyjdzie do siebie, czy nie. Dajcie znać. Zobaczcie moje cudo, jak mamusia wystroiła ładnie, tak? Na spacerek.
Trzeba ubierać, bo Adaś wyrasta ze wszystkiego, tak? No, pięknie wyglądasz, Adaśku. A co to za mina? <laughs> Co to za mina? Moje cudo. Urzęduję trochę teraz w kuchni, bo mały mi spał na klacie czterdzieści minut, ale tak zgłodniałam, <laughs> że, mu, że postanowiłam, że go odłożę. Ale o dziwo dalej śpi. Eee, co? Zrobiłam sobie smoothiesa. Dzban. Eee, już sobie go połowę właściwie wypiłam. Eee, a na obiad będzie mrożonka. Eee, czekaj, już wam pokażę. Czekaj, czekajcie. Będzie po chińsku dzisiaj. <laughs> Jakieś tam coś, jakieś nudle z warzywami i trochę kurczaka. Wyjęłam sobie z zamrażarnika, z zamrażarki ten. E, tutaj mam nachosy, ale niestety nie zdążyło się rozmrozić, więc dlatego to. E, to jest kupne. Nachosy sobie robiłam jeszcze jak byłam w ciąży. E, tutaj widzicie, trochę jest roz, rozwalone. E, mówiłam, że na, nachosy, e, mięso i wszystko robiłam sobie jeszcze jak byłam w ciąży, właśnie na takie dni jak, jak dzisiaj. E, no ale co, nie, nie zdążyło się rozmrozić. O. Dzień dobry. Jest godzina dziewiąta. Ja nie śpię od piątej. <laughs> Już nawet nie wiem. Wiem, że młody się wcześniej obudzi, już nie chce spać. I tak jest dosyć często, że przesypia noc fajnie, a nad ranem już się budzi, już tak się wierci i nie za bardzo chce już spać. E, teraz korzystam dlatego, że e, leży mi spokojnie, został nakarmiony. E, ja małego karmię w większości butelką, bo cyca nie chce mi jeść. Z cyca niestety od samego początku mieliśmy problem, dlatego że cesarka, wiadomo, po cesarce pokarm przychodzi tak jakby później i on jak był um, po porodzie zaraz na intensywnej terapii, to tam dostawał jedzenie, wiadomo, modyfikowane mleko. E, I później, e, mimo tego, że się zasysał, e, on podawali mu mleko z kubeczka, nie z butelki, tylko z kubeczka, więc on później był strasznie niecierpliwy, jak był na cycu, chciał ssać i to mleko po prostu za wolno leciało i on był niecierpliwy, darł się i e, na początku ściągałam mleko, dawałam mu z butelki, e, później próbowałam go przystawiać, niestety nie chciał.
Więc teraz daję mu, czasami jeszcze mam trochę mleka, więc e, najpierw mu daję trochę z butli, żeby trochę podjadł. Później mu daję e, cyca i później ewentualnie jak nie doję, to jeszcze mu daję mm, z butli. E, a w nocy dostaję tylko butlę, no bo nie, nie bawię się w coś takiego. E, I co chciałam powiedzieć? E, wyglądam jak wyglądam, wiem jak wyglądam, jestem zmęczona, ale takie są realia. E, korzystam póki leży spokojnie. Zabrałam się za robienie zupy, bo tak to jest, <laughs> jak, jak wiem, że leży grzecznie, to korzystam. Pranie już się kończy robić, śniadanie zjadłam e, i na końcu po prostu ogarnę siebie. <laughs> I pójdziemy pewnie na spacer. E, był przymrozek dzisiaj w nocy, ale, mm, ale chyba jest już na plusie, więc przejdziemy się trochę. E, no, więc jak powiedziałam, korzystam, bo nie wiem, ile poleży mi grzecznie. Wróciliśmy właśnie ze spacerku. Wzięłam ze sobą kamerę, ale brakło mi rąk do nagrywania. E, pogoda jest fajna, jest e, ciepło, w sensie jest słońce, ale jest zimno, więc jest taki fajny mrozik. E, poszłam do sklepu po, po chleb tostowy, bo zachciało mi się takich tostów z mozzarellką i z suszonymi pomidorami. Więc biorę się teraz za... to będzie taki mój a la lunch. Jeszcze jest która godzina? Jeszcze nawet dwunastej nie ma. I później dogotuję tą zupę, bo już pokroiłam sobie wszystko. Dzień dobry. Eee, więc biorę się. No, biorę się. Już któryś raz z kolei jest tak, że jak usiądę i zaczynam jeść i w miarę młody jest grzeczny. Teraz sobie siedzi, fajnie się bawi tam w bujaczku. Zrobiłam sobie tosty. Już któryś raz właśnie z kolei jest tak, że słyszę wtedy takie bulgotanie w pieluszce. Zgadnijcie, co to jest. Dodam, że to nie jest na przykład bigos. Wyszłam na spacer, ale zapomniałam ze sobą kamery, więc nagrywam telefonem i chciałam powiedzieć, że upociłam się jak świnia. I odnosząc się do tego, że upociłam się jak świnia, chodzę jak pingwin, ktoś mi napisał, że spasłam się jak cielak. I domyślam się, że ktoś chciał mi po prostu pojechać tym komentarzem i może sprawić mi przykrość. Tylko drogi autorze tego komentarza, autorko, nie wiem, cielak to dzidziuś krowy. I on jest taki chudziutki zazwyczaj, wiecie, jak popatrzycie na taką małą krówkę, to właśnie to jest cielak. Więc dziękuję za komplement. No, chodzę sobie tak dookoła. Jest zimno, ale jest fajnie. Mały ma oczy jak pięć złotych, więc podejrzewam, że mi nie uśnie, ale jak jest cicho, to jest ok. E, idę dzisiaj, mam wychodne. Generalnie idę na miasto, może na kawę. Nie wiem, zobaczymy.
Mm. Uśmiech. <laughs> Rachel.
O, ogon.
Wracam właśnie z centrum, bo byłam z dziewczynami na zupie w takiej tajskiej knajpie, ale opadłam z sił. <laughs> Opadłam z sił, boli mnie głowa, chce mi się spać i jadę do domu. O, uciekam. Pozdrawiam Karolinę. <laughs> eee, I co? I tyle. I kończę, kończę film, bo chyba będzie za długi. Nawet nie wiem, jak ja to złożę, ile to będzie miało minut. Mam nadzieję, że nie za dużo, żeby to się dało oglądać. Ehm, I tyle. Tyle w tym filmie. Do następnego. Uwaga, bo jadę na rondzie. Do następnego. Pa!